Zimna Połówka to nazwa ekstremalnego półmaratonu myszkowskiego, który odbył się w sobotę 17 grudnia.
Bieg ekstremalny, cieszący się bardzo dużą popularnością, dlatego że jest to bieg taki przedświąteczny, czyli rzucenie kalorii, żeby później mieć miejsce na święta przy stołach. No tak naprawdę duża popularność, dlatego że trzeci raz z rzędu, a w tej chwili no, urosło to do największej imprezy biegowej w powiecie myszkowskim i nawet śmiem twierdzić, że w okolicach, bo mamy ponad 350 uczestników.
Organizatorem biegu jest Stowarzyszenie Aktus.
Z 21 km mamy jakieś 12 nieprzetartej trasy, 20 cm, 30 śniegu, także naprawdę mega wyzwanie dla biegaczy.
Skąd pomysł, żeby zorganizować taki zimowy bieg?
No, nie jesteśmy pierwsi, tak mogę powiedzieć wprost, natomiast w Myszkowie i okolicy tutaj nie ma biegów zimowych, takich zimnych, tak jak nasza zimna połówka. I stąd pomysł, żeby coś zrobić nie tylko w lato, ale też w zimę.
Pomimo ekstremalnych warunków atmosfera całej imprezy była naprawdę gorąca.
W zawodach biorę udział po raz drugi. Jest to, no jakby powiedzieć, moja lokalna impreza, więc z chęcią startuję. Na co czekam? No czekam na to, że będą piękne warunki, że będzie może nie tak dużo zasp, ale na pewno atmosfera będzie gorąca i roztopimy te zaspy śnieżne naszą energią.
W biegu udział wzięli również miłośnicy kijków Nordic Walking, którzy mieli do przejścia chłodną ćwiartkę, czyli 11 km zaśnieżonej trasy.
Ten sport już uprawiam z 5 lat, ale robię to jako amator. Natomiast dzisiaj biorę pierwszy raz udział w takich zorganizowanych zawodach. Namówiła mnie do tego moja koleżanka z pracy. Biegniemy sobie razem. No myślę, że będzie ciężko.
Czego się spodziewasz na trasie dzisiaj?
Spodziewam się pozytywnej rywalizacji, spodziewam się wsparcia i oczywiście tego, że to 11 km pokonam.
Zawodnicy wyruszyli w trasę parę minut po godzinie 11. Bieg Zimna Połówka był współfinansowany ze środków gminy Myszków, a honorowy patronat nad wydarzeniem objął burmistrz miasta Myszkowa Włodzimierz Żak.
Ciekawi sponsorzy, ciekawe nagrody. No myślę, że należy tylko trzymać kciuki, żeby wszyscy ukończyli bieg, bo łatwo nie będzie.
Najlepszym zawodnikiem biegu okazał się pan Przemek Mormul z Krakowa, który pokonał 21 km zaśnieżonej trasy w czasie 1 godzina 49 minut 16 sekund i 98 setnych. Wszystkim uczestnikom gratulujemy udziału w imprezie i zapraszamy za rok.